Cześć, tu Mamik, pokażę Wam, o co chodzi w grze Fruity. W grze będziemy sobie przeskakiwać nasionkami z jednego owocu na kolejne i na tym, którym się zatrzymamy, będziemy dokładać nasionka z naszej tutaj puli, tak? W grze chodzi o to, żeby skupować te karty, tak? Będziemy je zbierać. Mamy warunki zwycięstwa, musimy zebrać wszystkie, albo tak jak w pokerze, parę, full house i tak dalej, i tak dalej. Cena tych nasionek jest taka, że płacimy tyle, ile widzimy owoców, tak? Czyli tutaj mamy ananasa, czyli jest jeden, śliwki są już dwie, truskawki są trzy, tak? Plus jeśli chcemy tutaj gdzieś dalej, to musimy jeszcze dopłacić taką dodatkową cenę. To wszystko musi się znajdować w tym domu żniw. No i wszystkie zasoby, które będą na danym owocu, będą odpadały, tak? Czyli jeśli bym sobie pobrał na przykład stąd, stąd przeskakujemy i tu będziemy sobie dokładać dwa, ponieważ są dwie śliwki, tak? I tak pokrótce by wyglądała cała gra. Jeszcze jedna zasada jest, jeśli zatrzymamy się na domu żniw, mamy dodatkowy ruch. Teraz jeśli przeskoczę tu, mamy ananasa i mogę zakupić sobie ananasa. Mogę podlać, czyli pobrać stąd i dołożyć, ale też mogę zabrać kartę z targowiska, tak, czyli mamy jedną kartę i tak gramy, aż będziemy mieli warunki zwycięstwa. To wszystko, dzięki i do następnego.